Ja już po raz kolejny zabieram głos w sprawie centrum przesiadkowego, a tak naprawdę zwiększania środków na ten cel. Dzisiaj znowu zaplanowane jest zwiększenie wartości kosztorysowej. Przypomnę, że poprzedni zapis mówił o tym, że centrum przesiadkowe wraz z infrastrukturą ma kosztować trzydzieści milion, trzydzieści siedem milionów trzysta siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewiętnaście złotych trzydzieści dwa grosze. W dniu dzisiejszym po raz kolejny Państwo wprowadzacie zwiększenie do kwoty czterdzieści dwa miliony siedemset dziewiętnaście czterysta dziewiętnaście przecinek trzydzieści dwa złote. Jest to w mojej ocenie astronomiczna kwota, a nie tylko w mojej ocenie, ale też wielu mieszkańców i moim zdaniem przekracza ona granicę zdrowego rozsądku. A szczególnie zwiększenie tej wartości kosztorysowej o ponad pięć milionów złotych budzi, budzi wiele wątpliwości i, i sporo pytań. Przetarg był powtarzany wielokrotnie, zakres prac celowo był odchudzany po to, aby się zmieścić w budżecie. Czyli normalna rzecz, nie było nas stać, zmieniliśmy zakres. Teraz po wyłonieniu wykonawcy, zaangażowaniu prac, Państwo tylnymi drzwiami wprowadzają pięć milionów, żeby zrobić to, co wcześniej było planowane. O, przynajmniej tak pan mi potwierdził ostatnio, że część z tego zakresu, który teraz Państwo próbujecie wprowadzić, była w poprzednich postępowaniach, ale postępowania zostały odchudzone ze względu na zbyt wysoką kwotę. W trakcie ostatnich sesji prosiliśmy o szczegóły dotyczące tej inwestycji. Państwo odpowiadali nam, co prawda, ale tak naokoło, że wątpię, że ktoś z radnych wie tak naprawdę, co ma zostać zrealizowane i dlaczego tak się nam śpieszy. Ja na przykład do tej pory nie mam takiej wiedzy. Nie wiem, może niech ktoś, kto wie dokładnie, co będzie wykonywane za te pięć milionów, podniesie rękę do góry z radnych. Ktoś wie? Las rąk. Widzi pan, panie burmistrzu? Nikt nie wie. W jaki sposób mamy głosować za tym zwiększeniem? Żaden z radnych nie podniósł ręki. Nikt nie wie, co chcecie zrobić. Nikt nie wie, dlaczego wprowadzacie kolejne pięć milionów do postępowania, które, powtarzam, zostało rozstrzygnięte, jest w trakcie realizacji. Teraz próbujecie to, tak jak powiedziałem wcześniej, tylnymi drzwiami wepchnąć. To nic. Mam pytanie. Ile razy powtarzano przetarg na inwestycję dotyczącą centrum przesiadkowego? Kolejne pytanie. Niech pan mi tylko nie odpowiada naokoło, bo ja już znam. Pan wyciągnie zaraz cały segregator, będzie pan czytał te dwadzieścia stron. Ja nie chcę tego. Konkretne pytania. Ile razy był powtarzany przetarg na tą inwestycję? Czy zakres prac, który teraz chcecie Państwo wprowadzić, był wcześniej uwzględniany w postępowaniach przetargowych? Jeżeli tak, to dlaczego został okrojony? Dlaczego inwestycja uznawana jest za tak pilną? Mamy do czynienia z sytuacją kryzysową, czy to próba jest zatuszowania wcześniejszych błędów?
O, co się stanie, jeśli Rada nie zgodzi się na zwiększenie budżetu? Jakie będą konsekwencje dla inwestycji? Czy jest ona zagrożona? Czy gmina próbowała pozyskać środki zewnętrzne, finansowe na to zadanie? Dlaczego nie robimy tego, nie realizujemy ze środków zewnętrznych? I teraz przypomnę, że mamy nadal nierozwiązane kwestie. Ja ostatnio na sesji też pytałem o te kwestie. Ostatnio widziałem, że jedna z lokalnych telewizji też próbowała od pana burmistrza Kowalczyka uzyskać takie informacje, jak koszty eksploatacji centrum przesiadkowego. Tu pani Szczerbińska też kilkukrotnie zapytywała o to, nigdy nie dostaliśmy informacji. Mam na myśli ogrzewanie, ochronę, konserwację. O, czy istnieje ryzyko, że pomieszczenia pozostaną niewynajęte, generując koszty bez przychodów? Większość z Was widziała, jak wygląda budynek. O, jest to bardzo okazały budynek. Czy Państwo go zagospodarują? No to jest, to jest to pytanie, w jakich procentach już macie deklaracje bądź też e, wstępne porozumienia. <clears throat> Czy w związku z rosnącymi kosztami mieszkańcy będą zmuszeni ponosić dodatkowe obciążenia, składając się na utrzymanie tego mm, obiektu poprzez wysokie podatki? No, sami Państwo wiecie, że te podatki dotykają naszych mieszkańców. Utrzymanie takiego centrum też będzie kosztowało pieniądze. Nie ukrywajmy, że wszyscy na to się składamy. Każdy z mieszkańców, płacąc podatek, składa się na tego typu decyzje. I teraz, szanowni Państwo, mam taką propozycję. Chciałbym, żeby to był potraktowane jako wniosek formalny, panie przewodniczący. Proponuję, że skoro inwestycja budzi tyle kontrowersji, Państwo powinni pozyskać środki zewnętrzne, uzupełnić o wkład z budżetu gminy i zrealizować tą inwestycję. Myślę, że wtedy żaden z radnych nie będzie miał nic przeciwko tejże inwestycji. I proponuję taką ścieżkę. Na dzień dzisiejszy zmniejszenie wartości kosztorysowej z tych czterdziestu dwóch milionów siedemset do trzydziestu siedem trzysta siedemnaście, tak jak było wcześniej. Przeznaczenie części środków na pilniejsze potrzeby dla mieszkańców, takie jak na przykład, i znaczy nie przykład, tylko to jest wniosek formalny, jeden milion złotych na opracowanie dokumentacji projektowej oraz budowę drogi Kuryły-Bogusze. dwa miliony złotych na wkład własny do budowy ulicy Wasilkowskiej i Żytniej. Przesunięcie pozostałej kwoty środków na nową pozycję w budżecie jako zabezpieczenie wkładów własnych realizowanych inwestycji ze środków zewnętrznych, czyli uzupełnianie wkładów. I bardzo prosiłbym o przegłosowanie tego wniosku jako jednego bloku. Tak brzmi mój wniosek i chciałbym o głosowanie blokowe tego wniosku, dlatego że on musi być ze sobą spójny.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pan burmistrz Stefanowicz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, po raz kolejny informuję Państwa, że umowa podpisana z firmą Budimex na realizację Gminnego Centrum Przesiadkowego w Sokółce została podpisana w wyniku trzeciego postępowania przetargowego. Umowa jest podpisana w formule zaprojektuj i wybuduj i zakres, której miał być, w której zawarto uzależnienie od dwóch ekspertyz, od ekspertyzy budynku i w wyniku oraz ekspertyzy kanalizacji deszczowej. Po zawarciu umowy została wykonana ekspertyza budynku, która mówiła o tym, że budynek nie nadaje się do remontu, nie ma sensu tego obiektu remontować, w związku z tym został zaprojektowany, jak wszyscy widzimy, w prawie, chyba w stanie surowym, zamkniętym, niedługo ten budynek będzie. Jeżeli chodzi o kanalizację deszczową, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku taka ekspertyza została wykonana. Głównym elementem tej ekspertyzy jest kamerowanie i w wyniku tej ekspertyzy, wynik tej ekspertyzy był negatywny dla tego kanału. Jest to kanał rozpoczynający się metr dwadzieścia, o średnicą metr dwadzieścia, następnie metr czterdzieści, wykonany około czterdzieści lat wstecz. Wiemy, jakie były wtedy materiały, ale może przypomnę, że, to, że są to cembrowiny, czyli rury bezkołnierzowe, które w wyniku pracy gruntu zaczęły klawiszować. Pojawiły się przerosty korzeni roślin i drożność tego kanału i żywotność w zasadzie, drożność jest ograniczona, stąd też występujące na terenie Sokółki podtopienia. Takim przykładem jest nieodbierania wody przez ten kanał, jest zalewanie ulicy Grodzieńskiej między innymi, a w dalszej części ulicy Kolejowej od Ronda Solidarności. W tym, w tym miejscu ciąg dalszy tego kanału przebiega. Pragnę również zwrócić uwagę po raz kolejny, że rozwiązanie Znaczące zwiększenie przepustowości kanału, desz-, kanału deszczowego w ulicy Kolejowej to nie jest tylko element zwiększenia wartości Gminnego Centrum Przesiadkowego. Jest to element bardzo ważny dla rozwoju miasta. Jest to główny kanał magistralny. I między innymi pan jako radny Tomasz Tolko otrzymał w materiałach na sesję dane bazowe. Zapewne pan z, z nimi się zapoznał, zobaczył, z jakiej zlewni, z jak dużej części miasta w tym kanale zbiegają się wody deszczowe. Zwróćmy uwagę, że z ulic od strony północnej, z ulicy Wyszyńskiego, z ulicy jedenastego listopada, z ulicy Przemysłowej, z wiaduktu, z tych wszystkich stron biegną kanały deszczowe, które spotykają się w kanale ulicy Kolejowej. Kolejny element, który obliguje nas do pilnego podjęcia decyzji w tej sprawie, to jest fakt, że proponujemy rury od nowego producenta zapewniające dużą przepustowość. Otrzymał Pan również zdjęcie elementu tej rury, dwieście dwadzieścia pięć centymetrów, szerokość sto dwadzieścia pięć, wysokość plus kineta w ścianie dolnej, grubość ścianek dwadzieścia centymetrów, co przy dodatkowym zazbrojeniu jest, y, posiada dodatkową pozytywną cechę, że może stanowić element y, mostowy. Cena. Cena została zweryfikowana w wyniku przetargu. Ogłosiliśmy przetarg, y, posiadając y, promesę na przebudowę ulicy Kolejowej z częścią ulicy Monte Cassino i Wyszyńskiego. Wskazaliśmy ten kanał i ta cena jest zweryfikowana przez rynek, czyli wiemy, na jakim poziomie kształtują się ceny metra bieżącego. Zakres prac gruntowych, który wymaga umieszczenia tej rury, jest bardzo szeroki. Planowany przebieg jest po stronie południowej ulicy Kolejowej, zaraz za chodnikiem. W tej chwili są tam ustawione, jest wytyczenie geodezyjne, może każdy zobaczyć, w którym to miejscu będzie. Wykonanie tak dużego przedsięwzięcia, tak dużych robót ziemnych jest po wybudowaniu dworca, no będzie marnotrawstwem, mówiąc wprost. Najpierw należy wykonać wszystkie roboty ziemne, przebudować instalacje, w tym instalację kanalizacji sanitarnej, instalację kanalizacji deszczowej, wodociąg, w ogóle wszystkie, wszystkie, przebudować wszystkie infrastruktury, sieci infrastruktury, które są w danym terenie i dopiero wtedy można mówić o właściwym, ostatecznym, możliwości właściwego, ostatecznego zagospodarowania placu, czyli wykonaniu tych wszystkich robót, chodników, nasadzeń i tak dalej. W materiałach przekazanych Państwu poinformowaliśmy również, że mamy możliwość złożenia wniosku do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki w Warszawie, dokładnie na tego rodzaju przedsięwzięcie z, możliwo- z możliwością refinansowania kosztów podniesionych od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli myślimy o, wykonamy tą pracę, złożymy wniosek, refundacja możliwa do uzyskania w Narodowym Funduszu jest rzędu osiemdziesiąt procent. Jeżeli byśmy pozyskali, skutecznie złożyli wniosek, to nasz wkład własny w przebudowę tego kanału wyniósłby odpowiednio mniej, już nie pięć milionów czterysta, tylko, osiem, tylko odpowiednio mniej, czyli no nieco ponad, nieco ponad milion złotych.
Co dokładnie w tym monumentalnym biurowcu zwanym Centrum Przesiadkowym będzie się znajdowało? Ciągle nie mamy na, odpowiedzi, na to odpowiedzi i w jaki sposób odpowiada to na potrzeby mieszkańców.
Dziękuję. Proszę, panie burmistrzu.
Jeżeli mogę, Szanowna Pani Radna i Szanowni Państwo, ja na poprzednich sesjach w wypowiedzi tej telewizyjnej, do której Państwo się odwołujecie, mówiłem jasno, że jakby prowadzimy rozmowy i dyskusje z podmiotami, które są zainteresowane dzierżawą tych pomieszczeń. Nie powiem Państwu dzisiaj, które, które podmioty są zainteresowane z nazwy, bo to nie ten moment. Jesteśmy naprawdę na dobrej drodze, żeby to zrobić, żeby ten biurowiec był wypełniony. Tak, proszę Państwa, biurowiec, ponieważ ten budynek nie jest dworcem. On ma w sobie elementy dworcowe i proszę jeszcze nie mylić pojęcia i, i też nie kojarzyć nazwy centrum przesiadkowe wyłącznie z tym budynkiem. Centrum przesiadkowe to jest budynek i cała infrastruktura, która jest w okolicy. A więc nie mówcie Państwo, że centrum przesiadkowe to budynek. To jest tylko element całości, pewnej większej całości. I nigdy nie mówiliśmy i nie mówiłem, że to jest dworzec. Zawsze mówiliśmy budynek z em, funkcją dworcową. Więc czy my to nazwiemy em, w ten sposób, czy powiemy biurowiec z funkcją dworcową, myślę, że to jest tożsame i jednoznaczne. Nie będzie to dworzec w rozumieniu, e, e, które nam się potocznie kojarzy z tą nazwą dworzec. A więc tam bo dwo, Bo mam wrażenie, że Państwo zmierzacie do tego, że mówiąc o, dwor-, o centrum przesiadkowym, mówicie o tym, że będą kasy, poczekalnie, jakieś inst-, pomieszczenia zajmowane przez instytucje P K P i związane z P K P. No, dzisiaj już takiej potrzeby nie ma. Jak wiecie Państwo, bilety w większości kupujemy zdalnie za pomocą komunikacji i systemów internetowych. Mało tego, można w pociągu kupić bilet, a więc naprawdę mówimy wyłącznie o elementach, o funkcji dworco-, dworcowej, która w tym budynku się pojawi.
Należy przyznać, że jednak fragmenty inwestycji dotyczące centrum przesiadkowe zostały zdjęte na potrzeby przetargu, co wybrzmiało tu bardzo dzisiaj dokładnie. Teraz musimy brać kredyty, co rzeczywiście jest ogromnym marnotrawstwem. Niemniej nie możemy też zostawić niezakończonej inwestycji, bo to dopiero będzie ogromne marnotrawstwo. Poczyniono naprawdę wiele błędów, nie wiem czy celowo, czy bezmyślność tutaj była powodem, czy jakieś inne powody. Mam nadzieję, że nie polityczne. I błędy zostały poczynione. Mam nadzieję, że zostaną wyciągnięte wnioski i przy kolejnych inwestycjach takie sytuacje nie będą miały miejsca.